Wpierdol po polsku, czyli zdobycie Moskwy. Po tym, jak swój ostatni dech wydał Iwan Groźny, u Ruska zrobił się taki rozpierdol a propos tego, kto teraz będzie rządził, że głowa mała. Co chwilę na tron pchał się jakiś Dymitr Samozwaniec, aż do 1606 roku, kiedy tron objął Wasyl Szujski. Gwoździem do trumny Szui było to, że zaczął waflować się ze Szwedami, co mega wkurwiło naszych. 4 lata po tym, jak Don Wasyl objął ruski tron, nasi postanowili ruszyć na Moskwę. Najpierw nasze majstry od wpierdolu postanowili zdobyć dziwnie kojarzony dzisiaj Smoleńsk. W tym samym czasie rozegrał się legendarny wpierdol pod Kłuszynem, po którym ekipie hetmana Żółkiewskiego wszystko szło z górki aż do samej Moskwy, bo jak tylko się pojawił w jakimś mieście czy twierdzy, to pytali go, czy kawkę to pan słodzi, czy może woli czarną. W samej Moskwie lokalsi bardzo chętnie dogadali się ze Staśkiem i powiedzieli, że jako cara chętnie uznają naszego królewicza Władka pod warunkiem, że koronacja odbędzie się w ruskim stylu, a ten przejdzie na prawosławie. Byłego już cara Wasyla i jego braciaków wysłano w pizdu do Wawki, aby tam przed naszym królem padli na ten ruski ryj i błagali naszego króla Zygiego Wazę o litość. Wpierdol oficjalnie spuszczony i osiągnięcie w postaci zdobycia Moskwy odblokowany.